Dzień dobry, witam Państwa na kanale podlewane kropka p l. Mam na imię Alicja i zapraszam do mojego ogrodu, gdzie pokażę Wam, jakie piękne winogrona udało mi się wyhodować. Wiemy, że winogron na... jest dużo na świecie. Są winogrona zielone, są czerwone, są ciemne winogrona, są małe owoce, duże owoce, pestkowe, bezpestkowe. I tu mamy odmianę, która ma nie za duże te owoce, ciemne owoce, takie prawie fioletowe. Niemniej jednak one nie mają pestek, czyli odmiana bardzo dobra, bardzo słodka, bardzo wartościowa. O, udało mi się prawie wszystkie zerwać. Będziemy degustować resztki tegorocznych winogron. No, z narażeniem życia z tej drabiny zerwałam te resztki winogron, pysznych winogron, słodkich. No i teraz powiem o właściwościach. Właściwie wszystkie winogrona są zdrowe. Niezależnie od gatunku, niezależnie od koloru, ale te czerwone winogrona, czyli te ciemne winogrona, są najbardziej zdrowe. Co one mają? No mnóstwo witamin, począwszy od witaminy C, poprzez witaminy A, E i oczywiście mnóstwo mikroelementów. Bardzo dobrze działają na serce, na układ krążenia, obniżają cholesterol, działają podobno przeciwnowotworowo, ponieważ mają antyoksydanty i powinniśmy je jeść przynajmniej w sezonie dużo, ale czy wszyscy? Otóż ci, którzy mają problemy z cukrzycą, to niekoniecznie, ponieważ winogrona mają bardzo dużo cukru. Czyli ostrożnie. No i ci, którzy dbają o dietę, czyli nie chcą przytyć, to też z tymi winogronami trzeba ostrożnie. Nie to, że nie jeść, ale z umiarem. Co można robić z winogron? No w kuchni co można robić? No można robić soki, można robić galaretki, dżemy. No winogrona się również suszy. Suszone winogrona to nic innego jak rodzynki, które lubimy. I co najważniejsze dla mnie, bo lubię wino, z winogron robi się wspaniałe wino. I czerwone wino zawiera najwięcej antyoksydantów i czerwone wino jest stwierdzono najzdrowsze. No ale jak wiemy, Wszystko, co wspaniałe, smaczne, zdrowe, dobre, trzeba stosować z umiarem, no a szczególnie wino. Oprócz owoców z winogron wykorzystujemy również liście winogron. Liście winogron możemy wykorzystywać do kiszenia. Na takiej zasadzie, jak wszystkie kiszonki wykonuje, przygotowujemy. Jak również możemy w liście winogron zawijać farsz do gołąbków zamiast liści kapusty. I na pewno są zdrowsze. I to właściwie na dzisiaj już wszystko. Ja się żegnam z Państwem i zapraszam na kolejne filmy. No dzisiaj tak było nietypowo troszkę, nie o ziołach, ale o leczniczych owocach, roślinach czy krzewach, które równie mają właściwości zdrowotne. Dziękuję Państwu za uwagę.